Adwent, który rozpoczęliśmy wczoraj, tą pierwszą niedzielę Adwentu, ma swój bieg, swój rytm, który wyznacza nam Słowo Boże. Słowo, które podprowadza nas do tego, aby rozpoznać zbawienie przychodzące od Boga. Adwent, który nas przygotowuje na Boże Narodzenie, na tę uroczystość, ale ma nas przygotować, i to jest dużo ważniejsze przygotowanie, do tego, aby zapragnąć żyć wiecznie z Chrystusem, aby zapragnąć wiecznie królować z Bogiem. Bo każdego z nas czeka życie wieczne, ale od nas na ziemi zależy, czy będzie to życie wieczne w niebie, czy życie wieczne w piekle. Dlatego tak ważny jest Adwent i ta pierwsza jego część do 16 dnia grudnia, kiedy Pan Bóg nas zaprasza, aby zadać sobie to pytanie, skąd oczekujesz Zbawiciela, czyli tego, który cię uratuje, ocali, wybawi. Te pierwsze dni Adwentu są naznaczone przygotowaniem do uroczystości obchodzonej 8 grudnia, do uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Maryi, która ze względu na przewidziane zasługi, przewidziane bycie matką Bożego Syna Jezusa Chrystusa została zachowana od zmazy grzechu pierworodnego Bożą łaską. Czy Pan Bóg nie mógł mieć takiego życzenia? Mógł. A skoro mógł, to zaprasza nas do tego, aby uwierzyć Mu na słowo jak setnik z dzisiejszej Ewangelii. Setnik, czyli ten, który był przełożonym, mającym pod sobą 100 żołnierzy. Przyszedł do Jezusa prosić nie dla syna, nie dla żony, nie dla ojca czy matki, ale dla sługi, obcego sługi. Sługi, który przez lata mu służył, sparaliżowanego, bardzo cierpiącego, nie dla siebie nawet. Kogo dzisiaj, bracie, siostro, księże, przynosisz w twojej modlitwie do Jezusa?
I to pragnienie, które było w tym człowieku, spotkało się z Jezusowym przyjdę i uzdrowię go. I setnik wypowiedział tę modlitwę, którą my powtarzamy w czasie każdej mszy świętej: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Ale powiedz tylko słowo, a moja dusza odzyska zdrowie, a mój sługa odzyska zdrowie. I nad tym dzisiaj się chwilę zatrzymajmy. Uwierzyć słowu. Powiedz tylko słowo. Słowo, które wyznajemy w każdej modlitwie Anioł Pański, słowo, o którym będziemy śpiewać, a słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Będziemy słuchać w Boże Narodzenie, że oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony miał u Ojca. Słowo, i to jest niezwykle piękne, słowo nieustannie szuka ciała. Słowo szuka mojego i Twojego ciała, moich i Twoich ust, uszu, serca, dłoni, aby mogło się dziać. Słowo szuka mnie, aby się ubrać w ciało i by mogło działać. Słowo, które pukało do życia, do serca Maryi, bo chciało działać. Chciało ukazać, jak bardzo mocno kocha, że staje się wręcz bezbronne, aby pokazać miłość Ojca. Do czego Słowo jest zdolne, czyli do czego zdolny jest Jezus Chrystus, który przynosi miłość od Ojca. Jest zdolny nawet do tego, żeby zakończyć wojnę między ludźmi. Bo o tym, o pokoju Królestwa Bożego mówi nam dzisiaj pierwsze czytanie z proroka Izajasza. Słowo, które może zakończyć wojnę, może zasiać pokój, to jest takie na czasie słowo. Wojnę w Polsce, wojnę w świecie. Jaki słowo ma pomysł, żeby wojnę zakończyć? Chodźcie, wstąpmy na górę Pana do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Jakie są to drogi?
On będzie rozjemcą między ludami, wyda wyroki dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Do czego służy miecz i włócznia? Do wojowania. Lemierz do orania pola, sierp do żnięcia. Na czym polega pokój, zgoda, koniec wojny według Boga? Na tym, że dwa narody zwaśnione, czy dwa skłócone obozy na tym polu, na którym się bili, na tym samym polu będą razem orać, a potem zbierać. To jest Boży pokój. To jest Boży pomysł na zakończenie wojen. Żeby uwierzyć, że ziemia jest dana nam wszystkim, że ojczyzna jest dana nam wszystkim, że i jedna, i druga strona konfliktu, wojny ma prawo na tej ziemi żyć, tę ziemię uprawiać, z tej ziemi się utrzymać. Że miecze przekują na lemiesze, a włócznie na sierpy. Jak daleko do końca wojny? Jak daleko do końca tych bitewek, które oglądamy na naszych oczach? Chodźcie, wstąpmy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba, niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Maryjo, Matko Chrystusa, Matko Słowa, ucz nas tak jak Ty słuchać Bożego Słowa, rozumieć je i pełnić wolę, która przez Słowo puka do naszych serc. Amen.